Ruszamy w dalszą drogę. Trafiamy do Doliny Dunajca. To teren, przez który w minionych latach przebiegał jeden z najważniejszych szlaków handlowych i komunikacyjnych. Wspomagało to rozwój gospodarczy oraz zachęcało ludność do osiedlania się na tym obszarze. Teren ten został ukształtowany przez rzekę Dunajec, a główną osią jej rzeźby jest szeroka, sterasowana dolina. Wszystko to powoduje, że należy ona do najcieplejszych miejsc w Polsce. Wiosną i jesienią poranne mgły ograniczają gwałtowną zmianę temperatury między dniem i nocą. Powodzie występujące na tym obszarze spowodowały naniesienie na pola uprawne wartościowych namułów rzecznych, poprawiając w ten sposób żyzność gleb. Wszystko to wpłynęło na ukształtowanie warunków glebowo-klimatycznych optymalnych do uprawy fasoli. To właśnie tu można spotkać plantację wyjątkowej fasoli, Piękny Jaś z Doliny Dunajca. Położone są one wyjątkowo nisko, zwykle rozpościerają się w dolinie rzeki, która osłania pola od wiatru.
Od jak dawna zajmujecie się Państwo uprawą fasoli?
No ja od 30, od 40 lat.
Trudna to jest uprawa?
Tak.
Czego wymaga? Jakich zabiegów?
No w pielęgnacji, sadzenie, przysypowanie, później wiązanie sznurków do fasoli. No i później trzeba pilnować, żeby nie zarosło.
A jeśli chodzi o warunki klimatyczne dla fasoli?
No teraz było za bardzo za upalne, takie do 20 stopni, no to jest dobrze.
A czym się charakteryzuje ta Państwa fasola?
Jest taka duża fasola, jest bardzo dobra do jedzenia, odżywcza.
Często macie Państwo potrawy z fasolą w roli głównej?
Tak, tak.
Co najbardziej Państwo lubicie?
A zupy jarzynowe takie z fasolą, tę fasolówkę, no i te schabowe, snycle takie.
Umiejętności i doświadczenie producentów z Doliny Dunajca, np. wybór odpowiednich tyczek czy optymalnego terminu podcięcia roślin, by zdążyć przed pierwszymi przymrozkami, przyczyniają się do budowy marki i sławy Królestwa Fasoli z południa Polski. Fasola Piękny Jaś z Doliny Dunajca została zarejestrowana przez Komisję Europejską jako chroniona nazwa pochodzenia. Wyróżnia się dużymi nasionami, cienką i miękką skórką oraz krótkim czasem gotowania. Trzeba też wiedzieć, że fasola ta zawiera więcej magnezu niż uprawiana gdzie indziej, 80 mg na kilogram, co wynika z wysokiej zawartości pierwiastka w tutejszej glebie. Piękny Jaś z Doliny Dunajca smakuje słodkawo, a jego struktura jest niezwykle delikatna.
Czujecie Państwo, że ta fasola to taka chluba tego regionu?
Tak, jest to marka naszego regionu. Jest i święto fasoli w Zakliczynie, jest masa cała potraw, ale też są liczne jakby takie dokumenty świadczące o tradycji i związku regionu z fasolą w latach poprzednich, między innymi jeśli chodzi o dziedzictwo kulinarne.
Także z tą fasolą się tutaj mieszkańcy utożsamiają. Ona tutaj rośnie, ma swoje wydarzenia, imprezy i większe, i mniejsze. No i jest z nami związana nierozerwalnie.
Plantacje pięknego Jasia wpisały się już na stałe w krajobraz Doliny Dunajca, a fasola pod różnymi postaciami stanowi ważny element regionalnej kuchni. Tutejsze gospodynie potrafią zrobić ze strączkowych niemal wszystko.
Pani Basiu, z fasoli Piękny Jaś z Doliny Dunajca wyczarowuje Pani prawdziwe cuda. Proszę Państwa, ja tutaj mam okazję zobaczyć barszcz z fasolą. Co Pani robi? Bo słyszałam, że nawet lody z fasolą Pani potrafi przygotować.
Wiele, wiele, bardzo wiele różnych produktów wytwarzamy z fasoli, łącznie z ciastem fasolowym, torty fasolowe, lody z fasoli. Do pieczywa dodajemy też mąkę fasolową, kotlety, krokiety, pierogi. Ponad 100 przepisów tak naprawdę już powstało na bazie naszej fasoli. Tu dzisiaj też mamy fasolę na słodko, czyli z sąsiednią naszą śliwką suską sechlońską i ona jest z miodem.
Niesamowite rarytasy. A to co to jest?
To jest masło fasolowe na bazie właśnie fasoli i zielonej pietruszki.
A tutaj coś dla wegetarian.
Tak, kotlety z fasoli bez dodatku właśnie żadnych mięs, ale tak naprawdę to ani pierogi, ani krokiety nie potrzebują dodatku żadnego mięsa, ponieważ w smaku fasola zastępuje nam tak mięso, że nieraz nie jesteśmy w stanie nawet rozróżnić.
Kotlety z fasoli. Czyli fasola, Piękny Jaś z Doliny Dunajca, jest to taki produkt wszechstronny, można powiedzieć.
Tak, bardzo uniwersalny.
A gdzie konkretnie można zobaczyć fasolowe plantacje w Małopolsce? Uprawnienia do produkcji fasoli z oznaczeniem chroniona nazwa pochodzenia mogą otrzymać jedynie rolnicy uprawiający ją na obszarze 11 gmin leżących w dolinie rzeki Dunajec. Gródek nad Dunajcem, powiat nowosądecki, Zakliczyn, Wojnicz, Wierzchosławice, Radłów, Wietrzychowice, Tarnów, Plesina, Żabno, powiat tarnowski, Czchów, powiat brzeski oraz Gręboszów, powiat dąbrowski w województwie małopolskim.